Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam, witamy ojca Narcyza Stanisława Klimasa, franciszkanina, który od wielu lat jest powiązany z kustodią Ziemi Świętej, prowincją franciszkańską Ziemi Świętej. Jest z wykształcenia historykiem, pracuje również w Rzymie, w archiwum Zgromadzenia Franciszkańskiego. Cieszymy się, że ojciec Stanisław mógł nas dzisiaj wprowadzić w kontekst historyczny czasów Nowego Testamentu, pierwszy wiek, zwłaszcza po Chrystusie, zarówno wydarzenia historyczne, jak i również środowisko geograficzne, polityczne i społeczne tego okresu. Chcieliśmy zadać ojcu Stanisławowi kilka prostych pytań, z prośbą oczywiście, żeby opowiedział nam kilka słów na temat samej Ziemi Świętej, obecności Franciszkanów w tej Ziemi Świętej i swojej pracy, którą tam na co dzień wykonuje. Prosimy bardzo.
Franciszkanie przybyli do Ziemi Świętej w tysiąc dwieście siedemnastym roku. Później w tysiąc dwieście dziewiętnastym sam święty Franciszek przybył, spotkał się z sułtanem w Egipcie, a od tysiąc trzysta czterdziestego drugiego roku z, nam, z nadaniem papieża Klemensa szóstego otrzymaliśmy opiekę nad miejscami świętymi z ramienia Kościoła katolickiego. I od tego okresu obecność Franciszkanów w Ziemi Świętej aż do dnia dzisiejszego jest opisana, podana, określona. To wszystko, co robią, co robili i także w jakim zakresie to, co będą kiedyś może, może robić. Ja do Ziemi Świętej dotarłem trzydzieści siedem lat temu, więc już dużo, dużo czasu, dużo lat, wiele lat temu. Studia teologiczne w Ziemi Świętej, święcenia, później specjalizacja w Rzymie, praca, wykształcenie, jestem historykiem, ale także też archiwariuszem. Prowadziłem archiwum Kustodii Ziemi Świętej przez wiele lat. W tej chwili pracuję też w archiwum Kurii Generalnej naszego zakonu w Rzymie i jeżdżę z konferencjami, wykładam oczywiście historię Kościoła tak w Ziemi Świętej, jak w tych miejscach, gdzie jest po prostu, gdzie jest po prostu taka, taka potrzeba, takie zapotrzebowanie, dlatego też i w Rzymie. To jest niesamowicie ciekawy temat, dlatego też dzisiaj byłem zaproszony z podkreśleniem, opisaniem pierwszego wieku chrześcijaństwa w Ziemi Świętej. Temat, który dotychczas zawsze traktowałem w skróconych godzinach, w niewielu godzinach, ze względu na ilość, na masę historii, którą muszę przedstawić studentom, a tutaj miałem tą okazję, aby jednak w poszerzonym zakresie przedstawić historię tych wydarzeń. Okazało się, że niesamowicie bogata, niesamowicie czasochłonna, ale też niesamowicie mnóstwo wiadomości do przekazania i zainteresowania ze strony ludzi także niesamowite. Więc wszystko niesamowite. Pięknie dziękuję, Bóg zapłać za przekazane mi zaproszenie.
Ojciec Narcyz niedawno wydał też monografię na temat autentyczności miejsca Bazyliki Grobu Bożego, czyli miejsca cierpienia Pana Jezusa na Golgocie oraz jego pochówku w grobie.
W dwóch słowach, jak to wygląda z punktu widzenia historyka.
Przedstawia, przedstawiam wszystkie praktycznie dowody, które potwierdzają, że to miejsce było naprawdę autentyczne, jako że wielokrotnie powątpiewano, czy to miejsce było autentyczne, czy nie, czy jest naprawdę grób Jezusa Chrystusa, miejsce Jego ukrzyżowania. I mogę powiedzieć szczerze, to co napisane w książce podane, zebrane są wszystkie możliwe źródła na ten temat, tak archeologiczne, jak tradycyjne, jak biblijne. Potwierdzone zostało w ostatnim czasie poprzez wykopaliska, które przeprowadzono w czasie remontu Bazyliki Bożego Grobu. W dwa tysiące szesnastym roku i w obecnym dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kończony jest remont Bazyliki Bożego Grobu, kładziona jest posadzka, ale te wszystkie pozostałości, które znaleziono, potwierdzają rzeczywiście kult miejsca świętego oddawany w tym miejscu świętym już zaraz po śmierci Jezusa Chrystusa. Dlatego tak kiedyś pytano mnie, ile procent daje autentyczności tego miejsca, odpowiedziałem dziewięćdziesiąt dziewięć, pytałem, dlaczego nie sto. sto procent możemy oddać tylko samemu Panu Bogu, ale te dziewięćdziesiąt dziewięć procent mogę powiedzieć szczerze, to jest naprawdę miejsce autentyczne.
Dziękuję bardzo ojcu Stanisławowi za obecność naszą, jego pośród nas dzisiaj, za to, że przedstawił na ten okres pierwszego wieku po Chrystusie i zapraszam do lektury jego monografii na temat autentyczności Bazyliki Grobu Bożego w relacji do wydarzeń historycznych, jakie tam miały miejsce, czyli męki, śmierci i pochówku samego Pana Jezusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.